Siemano, witajcie, z tej strony Melek, a to jest kolejny odcinek z Wiedźmina 3. Witajcie, witajcie wszyscy moi kochani widzowie. A jeżeli nie jesteś moim widzem, zachęcam ciebie, właśnie ciebie do zostawienia suba na tym kanale. No i oczywiście zapraszam wszystkich na mojego Discorda, linka macie w opisie tego filmu. No i jeżeli wam się podobają moje filmy, to zachęcam do zostawienia łapeczki i komentowania moich wszystkich filmów na kanale. A teraz udajemy się do zielarza. Musimy mu podać tajne, specjalne hasło. Ogólnie będzie napad na... Musimy ukraść dom. Jak to zrobimy, nie wiem, ale idziemy do zielarza, w którym ostatnio robiliśmy poboczne zadanie. Musimy odnaleźć jego druha. No niestety odnaleźliśmy, ale z marnym skutkiem. A teraz coś się tutaj dzieje pod chatą. Co się tu kurwa dzieje? Witam, witam. Zapiszmy.
Ten tu czego?
Ech!
Na niego, bracia!
Kurwa, co jest? Bum, bum. O, fuck. Fuck. Zablokowałem się. Kurde, ja nie lubię tych blokad. Tak. Kurwa, co jest? Panowie. No kurwa. Widzowie, tak nie będzie. Bum. Ale ich porobiłem teraz. Mi przywali znowu tym młotem. Uspokój się. Dobra, panowie, wiecie co? Chodźmy się, zabawmy. Co wy na to? Chodź tym młotem. Co się kurwa stało? Normalnie ślady jak po dzikim gonie zostawiam. Jak tam? Palimy się? No chodź, chodź. Riposta, cięcie. A, zablokował. To ja zrobię tak. Uhu, odciąłem mu łeb. Znaczy nic się mu nie stało ogólnie. Dobra. Postęp.
Spory tu ruch.
Co się tu kurczę dzieje, zielarzu? Dawaj fistech.
O, już po wszystkim?
Tyle masz do powiedzenia?
No jasne.
Uratowałem ci życie.
<laughs> Chłop leży jakoś niezadowolony.
Poradzilibyśmy sobie z nimi.
My?
My?
Nie łapcie mnie za słówka. Co chcecie kupić, hm?
Dostanę wyciąg z krwawnika?
Dostanę może wyciąg z krwawnika?
Tak, ale na zapleczu. Proszę.
Zagramy w gwinta? Może zagramy w gwinta z nim? To niezłe zaplecze. Chodźmy na dół.
Użyj. No to jest jakaś pułapka ewidentnie. Dostanę tutaj... Dostanę tu srogi... No. Ty, ale ja w sumie kojarz... Aha.
Przyszedłeś. Dobrze.
No witam pana.
To się okaże. Miałeś mi coś do powiedzenia, zdaje się, więc mów.
Jakby to ująć? Jest nam po drodze, Wiedźminie. Obaj musimy dostać się do skarbca Borsodich. Obaj chcemy coś stamtąd zabrać. Czemu więc nie połączyć sił?
Przepraszam, a co dokładnie jest twoją siłą?
Mam plan. Pracuję nad tym od roku. Na papierze. Teraz czas przystąpić do akcji. Mogę na ciebie liczyć?
Oczywiście, że nie. Nawet nie wiem, jak masz na imię.
Nawet nie wiem, jak masz na imię.
Jakie to ma znaczenie?
Takie, że ewidentnie coś ukrywasz. I chyba nie tylko przede mną, bo inaczej nie siedziałbyś w piwnicy na jakimś zadupiu.
Każdy ma coś na sumieniu. Ale przecież nie proszę cię o rękę, tylko o pomoc w skoku. Włamiemy się, każdy weźmie co mu potrzebne, a potem pójdziemy w swoje strony.
Wiesz, że jeśli choćby spróbujesz mnie oszukać, w coś wrobić, to nigdzie nie pójdziesz, bo urżnę ci łeb przy samym karku.
Przy samej dupie.
Zdaję sobie sprawę z ryzyka. No to jak już mi pogroziłeś, piszesz się czy nie?
A co ty chcesz zabrać ze skarbca? O, to też jest bardzo ciekawe.
A ty? Co chcesz zabrać ze skarbca?
Coś, co mi skradziono.
Ciekawe co.
To powinieneś iść na straż zgłosić przestępstwo, a nie szykować napad.
Próbowałem. Nie raz.
Rozumiem. Skrzywdzony przez system, oszukany przez świat, ale mniejsza z tym. Co ci skradziono?
Długo by wymieniać, więc zmieńmy temat. Wchodzisz czy nie?
O, nie chcę nic powiedzieć, dobra. Wiesz, czym jest dom Maksymilian Borsodiego?
Pierw powiedz, wiesz, czym w ogóle jest dom Maksymiliana Borsodiego?
Wiem, że jest w skarbcu.
Nie odpowiedziałeś na moje pytanie.
Ty też nie. Pomożesz mi w napadzie, czy nie?
Nie jestem złodziejem.
Nie jestem złodziejem.
Okazja czyni złodzieja, Wiedźminie. Mówię z doświadczenia.
Opowiadaj.
Domu aukcyjnego strzeże 20 redańskich żołnierzy.
No to szybko pójdzie.
Wokół chodzą patrole, a za rogiem, o tu, są koszary.
Więc opcja siłowa odpada. Trzeba wejść po cichu.
Właśnie, tylko że to nie jest takie proste. Drzwi wejściowe pancerne, w oknach dwimerytowe kraty. Ale każda forteca ma jakiś słaby punkt. I ta nie jest wyjątkiem.
Moim słabym punktem jest cierpliwość, więc nie rób pauz, tylko mów dalej.
Do domu przylega wieża, połączona przejściem przez strych.
Dołem do niej nie wejdziemy, bo straż. Ale na wysokości 60 stóp jest okno. Bez krat, bez okiennic. Trzeba się tam wspiąć, przejść po cichu do domu aukcyjnego. Następnie schodami w dół, do piwnicy. Potem zostaje tylko otworzyć albo wysadzić drzwi do skarbca. I voilà.
Brzmi nieźle. Czarno to widzę.
Brzmi nieźle, ale dużo roboty jak dla dwóch ludzi.
Doskonale zdaję sobie z tego sprawę. Żeby się udało, potrzeba jeszcze dwóch wspólników. Kogoś, kto dostanie się do wieży i spuści nam linę. I kogoś, kto otworzy skarbiec. Kasiarza albo speca od materiałów wybuchowych.
Kogo?
Namierzyłem już obiecujących kandydatów. Teraz trzeba tylko zrekrutować najlepszych. To będzie twoje zadanie. Ja wolę się nie kręcić za dużo po okolicy.
Mhm. Zgadłem po kapturze. Coś jeszcze?
Tak, ale to już szczegóły, które poznasz, kiedy się zadeklarujesz.
Dobra, niech będzie. Muszę to przemyśleć.
Nie bardzo mam wybór. Niech będzie, wchodzę w to. Ale pod jednym warunkiem. Nikt nie może zginąć, jasne?
Jak nilfgaardzkie słońce. Co powiesz na kolejkę czegoś mocniejszego za owocną współpracę?
Nie piję.
Powiem, że wolałbym się wziąć do roboty. Jaki jest pierwszy krok?
Wpierw będziesz musiał skompletować zespół, a potem przerzedzić trochę redańskie patrole. Za dużo ich się teraz kręci. Mogą nas zauważyć.
Dobra. O co chodzi z przerzedzeniem patroli?
O co chodzi z tym przerzedzaniem patroli? Mówiłem ci, że nie będę zabijał niewinnych ludzi.
Spokojnie, nie życzę nikomu śmierci, tylko chwilowej niedyspozycji.
Do rzeczy.
Namów garnizonowego kucharza, żeby dosypał dzielnym żołnierzom do strawy czegoś, co ich przykuje do łóżek. Co drugiego, powiedzmy. Nie chcemy przecież wzbudzać podejrzeń.
Znam przepis na eliksir, który załatwiłby sprawę.
O, widzisz, uważ tego specyfiku.
Mikstura na przeczyszczenie.
Kucharz żeby ustalić, gdzie szukać kucharza.
O! Poproszę.
A potem przekonaj go do współpracy. Czarami, pieniędzmi albo pięścią.
Czarami. Opowiedz mi o tych włamywaczach.
Opowiedz mi o włamywaczach. Zakładam, że pierwszym kryterium jest brak lęku wysokości.
Dlatego moją faworytką jest Eveline Gallo, artystka cyrkowa znana szerzej jako Łasiczka.
Dobra.
Występuje teraz gdzieś pod Oxenfurtem. Jej specjalność to gimnastyka artystyczna i spacer po linie.
A włamania?
Oficjalnie nie, ale porównałem trasę jej trupy i najgłośniejsze kradzieże ostatnich lat.
Co? Jak ona to przeżyła?
Jedno idealnie nakłada się na drugie. Wątpię, żeby to był przypadek.
Ale gdyby były z nią jakieś problemy, jest jeszcze Hugo Hoff, alias Mielony, Niziołek.
Mhm. To ja wolę łasiczkę.
Myślisz, że się nadaje? Ta pucata buzia niezbyt mi pasuje do kryminału.
Zdziwiłbyś się. Hugo ma na koncie więcej włamów niż ty potworów. Co ważne, 2 lata temu ukradł pozłacanego kurka z dachu nowigradzkiego ratusza, więc wspinać też się potrafi. Z tego co wiem, zaszył się w Oksenfurcie, w domu koło bramy na Novigrad. Tylko uważaj. Mimo skromnej postury jest ponoć bardzo niebezpieczny.
Dobra, a pogadajmy o ludziach, którzy...
Pogadajmy o ludziach, którzy mogliby otworzyć skarbiec.
Dokładnie tak.
Cóż, zacznijmy może od tego, że jeden z nich jest krasnoludem. To Kazimir Bassi, rodem z Mahakamu.
Zoltan. <laughs>
Spec od kontrolowanych eksplozji. Mówią, że szczyptą saletry wysadziłby w powietrze cały Novigrad. Drzwi do skarbca to dla niego betka.
Mhm, a drugi? Aha.
Problem w tym, że jakiś czas temu Kazimir wycofał się z gry. Ożenił się, napłodził dzieci i osiadł we wsi Alnes. Może być, że nie przyjmie oferty.
A drugi?
Jaką mamy alternatywę?
Kwinto, najsłynniejszy kasiarz północy.
Bierzemy kasiarza.
Poszukiwany listem gończym w Kaedwen, Lyrii, Angren i Kowisze. Niestety kilka dni temu wpadł. Pojmał go niejaki Hans Cidaris, kondotier.
Aha.
Kojarzę. Ubiłem kiedyś dla niego archegryfa. Niezłe bydle.
Hans czy potwór?
W sumie to obaj. Czyli jednego trzeba by wyrwać z rodzinnych pieleszy, a drugiego uwolnić z więzów.
Dobra.
Myślę to sobie.
Wszystko wiemy. Ja już przemyślałem. Dobra, pora na mnie. Elo.
Dobra, zbieram się. Mam co robić.
Ja też. Spotkamy się tu, jak już wszystko załatwisz.
Co wtedy?
Wtedy wszyscy pospołu dobierzemy się Horstowi do dupy.
O tak, on to lubi. Albo idzie. Nie wiem, nie pytajcie mnie, skąd wiem. Zoltan mi tak mówił. Dobra. Musimy się udać na mów Kasamira. Ale to pierwsze mam... Czekajcie. Przygotuj miksturę. To idziemy po... O, dobra. Mam już go, zamierzyłem. Pierwsze możemy porwać tego kasiarza. W sumie niedaleko tu jest. 110 kroków.
Niedaleko, widzowie. Bandyta! No siema! Bandyci! Możecie próbować. Aha, no te. A ty co, dziadek, chcesz? Aha. No i to, widzowie, by było na tyle. Mamy co robić, nie? Musimy się udać po tego kasiarza całego, który gdzieś tutaj w tym obozie właśnie się znajduje. No, witam, witam. A.
Im dalej w las, tym gorzej. Teraz Radowid spóźnił się z żołdem już o cały tydzień.
Jest tutaj kasiarz.
Nas orżnąć.
Chyba nie wiesz, co robisz.
W sakiewce, którą dostałem, były fałszywe korony. Ty jesteś Kwinto?
Witam, witam pana.
W rzeczy samej. Z kim mam przyjemność?
Hola, hola! Nie będzie żadnych przyjemności! Wara od klatki, Wiedźminie!
Uspokój się, chłopie.
Groźbami pieniądze wyłudzasz, a teraz z moim więźniem chcesz knuć? Nie ma mowy!
On jest mi potrzebny, byku.
Kwinto jest mi potrzebny. Żywy.
A mnie potrzebne są pieniądze. Dużo.
Dogadamy się.
Ale wszystko mi jedno, kto za niego zapłaci. Bankierzy czy ty.
Znaczy, kręgosłup moralny pana Hansa z Cidaris jest dość giętki.
Zaraz ty będziesz miał giętki kręgosłup. Morda w kubeł, mówię! Co to ja... A, jak zapłacisz, to go puszczę. Tylko że dla ciebie mam specjalną stawkę. Oskubałeś mnie. To teraz ja oskubię ciebie.
O, a może... A może gwint? No właśnie, może gwinta zagramy z nim, co wy na to, widzowie? Nie będę go zabijał i nie będę mu płacił. Zachowuje się jak stara przekupa.
Wykup. Jakie to przyziemne. Może zagramy o wolność Kwinto w karty?
Czemu nie? Ale jeśli przegrasz, cena za jego głowę wzrasta dwukrotnie. Wchodzisz w to?
Jasne.
A co mi tam? Wchodzę.
Będę trzymał kciuki.
Dobra, widzowie.
Dalej w las, tym gorzej.
Uuu, Gunter.
Teraz Radowid spóźnił się z żołdem już o cały tydzień.
Dobra, zobaczmy. Pokażę wam tylko, jakie mam karty. Nie będę wam pokazywał całej rozgrywki. Ulala. Dziękuję, widzowie. Takie mam karty. To lecimy, nie? Dobra, widzowie, chyba będzie szybciutki win. Żeby nie było, za pierwszym razem go pokonałem. No już nie będę tutaj wydawał wszystkich kart. Dziękuję, wygrałem rundę, powodzenia, bywajcie, w zdrowiu.
I ja też pas. Podliczmy punkty. Wygrałem.
Przeszarżowałeś, Hans. Gdzie z takimi kartami robić manewr tretogorski?
Przegrałeś, byku.
Dobra, zabieraj go stąd, bo szlag mnie.
Trafi. Bywaj w zdrowiu.
Ale jak?
Rybią ością. Wczoraj. Czekałem na dobrą okazję, żeby się wymknąć, ale wpierw pojawił się Wiedźmin. Niech to będą moje rekomendacje. No a teraz powiedz, do czego jestem ci potrzebny?
Chcę cię zatrudnić do włamania.
Chcę, żebyś coś dla mnie otworzył. Coś większego niż klatkę.
Brzmi ciekawie. Chętnie poznam szczegóły.
Dom zielarza pod Oxenfurtem. Idź tam i spytaj o wyciąg z krwawnika.
Bywaj, niedaleko tutaj jest. <laughs>
Im dalej w las, tym gorzej. Teraz Radowid już o cały tydzień.
Dobra, teraz namów. Hugo, babeczkę chcemy oczywiście, nie? Daleko ona jest?
Próbuję nas orżnąć. W sakiewce, którą dostałem.
Dobra, orżnąć to ty możesz, wiesz co. Hugo. Tu jest ta babeczka. Dobra, udajemy się do niej. Dobra, widzowie, idziemy po tą łasiczkę, czy jak jej tam było. O, jest trupa.
Wszelki duch wieczny ogień chwali.
No to zwróćmy pieniądze za bilety.
Co ty chcesz zwracać? Wszystko wydaliśmy, co do grosza.
To mogłabyś, no wiesz, zdobyć więcej.
Co się tu dzieje?
Jak tylko mamy kłopoty, zwalasz odpowiedzialność na mnie.
Ciekawe jak.
Jak w Mariborze. Pamiętasz Maribor?
Kochanie, proszę, nie zmieniaj tematu.
A ja mógłbym?
Zależy. Coś ty za jeden.
Geralt z Rivii, Wiedźmin. A ty jesteś Evelyn Gallo, zwana Łasiczką.
Przez przyjaciół.
Spokojnie, Merin, nie nadymaj się tak. No dobra, ty mów, czego chcesz?
Masz siwego chłopa? Wolę rozmawiać w cztery oczy. W kocie oczka.
Wolałbym porozmawiać w cztery oczy.
Evelyn nie ma przede mną nic do ukrycia,
A ty miałeś pomóc przy rozstawianiu ław. Pilnie.
Ale...
Widać, kto nosi tutaj w tym związku spodnie.
No dobrze, to jeszcze raz. Czego chcesz?
Zaproponować ci współpracę?
Doprawdy? Jakiego rodzaju?
Anonimowy występ. Bez publiczności. W pewnym domu aukcyjnym. A jeśli chodzi o wynagrodzenie, ile tylko zdołasz unieść.
Na szpicla mi nie wyglądasz. Myślę, że się dogadamy, ale widzisz, mam problem.
No, ciekawe jaki znowu. Nie zgadnę, jest potwór do ubicia.
Niech zgadnę. Jest potwór do ubicia.
Gdzieś na pewno, ale nie tu. Mogę kontynuować, czy zgadujesz dalej?
Zgaduję dalej.
Widzisz, mieliśmy dać tu występ, sprzedaliśmy już bilety. A tymczasem nasz kolega z trupy, Van Sokole Oko, stracił wzrok. Pił alkohol z lewego źródła. Smutna historia, ale nie w tym rzecz.
Widzowie czekają, więc albo ktoś go zastąpi, albo trzeba będzie zwracać pieniądze. Tyle, że już je wydaliśmy, co do grosza.
O, już widzę, dokąd to zmierza.
No to przejdę od razu do rzeczy.
Ja się nie nadaję.
Weź udział w naszym występie, to pomogę ci.
A co miałbym robić? Skakać przez płonącą obręcz?
Nie. Strzelać do celu.
A, to szybko pójdzie. Dobra, niech będzie. Wystąpię z wami.
No, z kuszy strzelam nieźle, więc czemu nie? Wchodzę w to.
Świetnie. To jak, zaczynamy? Ludzie się niecierpliwią.
Tak, zaczynamy.
Jak? Już? Tak bez prób?
Co tu ćwiczyć? Masz tylko strzelać do celu.
Dobra, zaczynajmy. Zaczynajmy.
Dobra, raz kozie śmierć. Możemy zaczynać.
O, to mi się podoba. Człowiek, który nie boi się ryzyka. Idziemy.
Czemu się... Co jest, kurwa? Co się stało?
A teraz, panie i panowie, gwóźdź programu. Przed wami Geralt z Rivii!
Ale dużo tych widzów.
Zwycięzca turniejów strzeleckich Angren, Dol Blathanna i Bindudze!
5 biletów chyba sprzedali. Wow. <laughs>
Co? Kiedy ja...
Geralt, łap za kuszę i do dzieła!
W kogo mam strzelać? W dzieciaka? Dobra.
Na co czekasz? W jabłko celuj! Jabłko!
Nie mogę na to patrzeć. Powiedz, jak skończy.
Uuu. Co się stanie, jak strzelę w widzów? W dupę. Nie ruszaj nogą.
Nie mogę na to patrzeć. Powiedz, jak
Koniec. Dziękuję. Szybko poszło. Ale macie pokaz. Ja bym się obstrał.
Wspaniałym numerem Geralta z Rivii kończymy nasz występ. Dziękujemy i do zobaczenia!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 9 biletów sprzedali. No, 10 biletów sprzedali.
Szkoda, że ten pan nie strzelił w elfa, ale by było śmiesznie.
Wiesz, nie wierzyłem, że wyjdę z tego w jednym kawałku. Dobra robota, Geralt.
Widzowie, a co wy na to, jakbym wczytał w save i trafiłbym prosto w oczy?
No, jeden występ mamy już za sobą.
Ciekawe, co się stanie.
A co z następnym?
Sprawdzimy. Sprawdzę to dla was. Chcę się zatrudnić.
Kojarzysz, gdzie tu w okolicy jest dom zielarza? Zajdź do niego i poproś o wyciąg z krwawnika.
Tajemnica. Uwielbiam tajemnicę. Do zobaczenia, Wiedźminie.
Dobra, do zobaczenia, a ja, widzowie, dla was to sprawdzę. Co się stanie, jak mu trafię między oczy? Tylko sobie oczywiście zapiszę. I widzimy się przy save'ie, jak już będę strzelał do tego elfa.
Panowie!
Widzowie, sprawdzamy. Pominę to.
Wow! Zobaczmy, co się stanie, jak strzelę.
Kiedy ja...
Geralt, łap za kuszę i do dzieła.
Prosto w oczy, nie? Ładujemy. Ciekawe, czy się da. <laughs> Będzie ciekawie. Jestem bardzo ciekawy, co się stanie.
Na co czekasz? Strzelaj! Zamasz...
O. Żyje czy nie?
Trafił mnie! Trafił mnie, skurwysyn!
Ej, miałem go zabić.
Ale fajnie!
Panie i panowie, tym niezwykłym numerem kończymy nasz dzisiejszy występ. Do widzenia!
Żyjesz?
Żyję! Zejdź mi oczu, idioto!
Miał dostać między oczy.
Przepraszam. Mówiłem, że strzelam nieźle, ale nie bezbłędnie.
Nie przejmuj się. Van też czasem chybiał. Połatam go. Jeden występ mamy już za sobą. A co z następnym?
No te widzowie.
Kojarzysz, gdzie...
Tajemnica. Uwielbiam tajemnicę. Do zobaczenia.
Aha, babka się nie przejęła tym. No to nieźle. A gdzie jest chłop? <laughs> Nie ma chłopa. <laughs> Pojkać po... Dawaj, podpal mnie. Kurwa, nie polę się. A, no widzowie, czuję się oszukany w tej chwili. Dobra widzowie, jeszcze musimy przygotować miksturę dla kucharza. O, właśnie, mikstura na przeczyszczenie. I jeszcze jedno poproszę, aby mi się zachciało. I musimy się udać do Oxenfurtu. Dokładnie tak, udajemy się w tej chwili tam. Dobra widzowie, jesteśmy w Oxenfurcie. Udajemy się do... Używaj wiedźmińskich zmysłów, podsłuchaj redańskich żołnierzy patrolujących Oxenfurt, żeby dowiedzieć się, gdzie szukać kucharza. O, dobra.
Posłuchajmy.
O kurwa! No te. To cześć widzowie. Papa. No witam, witam. Nie no dobra, wczytamy <laughs> save'a. Szybkie rączki widzę. Dobra widzowie. Po raz kolejny udajemy się. Nie mogę nic dotykać. Musimy podsłuchać tylko. Więc podsłuchajmy.
Posłuchajmy.
Ten starszy szeregowy Wacław to skąd się urwał?
Ochotnik. Mówią, że przekupił komisję lekarską, żeby pozwolili mu się zaciągnąć.
Wariat czy jak?
No właśnie, wariat. Dlatego nie przeszedł badań.
Zapłacić, żeby pójść do wojska. A myślałem, że nic mnie już nie zaskoczy.
Ani słowa o kucharzu.
No to gdzie teraz? A nie mogę tutaj nic ruszać.
Tacy jak ty to tylko choroby przenoszą, dyfetyzm i dezercję.
Posłuchajmy.
A ten Horst Borsodi to ma jakąś córkę? Czemu pytasz? No pomyśl, wżenić się w taką familię. Żyłbyś jak pączek w maśle. Już ty się lepiej rodziną Borsodich nie interesuj. A bo co? Bo same kłopoty z tego będą.
Nic ciekawego.
Dobra, idziemy dalej. Gdzie jest ten kucharz? O, tutaj coś jest. Posłuchajmy.
Posłuchajmy.
Dzisiaj na kolację to chyba rybna będzie.
Zaraz się zatrujesz. 3 funtami stali.
No.
Skąd wiesz?
O!
Jak rano szedłem przez bramę zachodnią, to widziałem Martena na pomoście z wędką.
Taki kucharz to skarb. Zamiast narzekać na aprowizację, samemu nam jadło sposobi.
Ech, ano, żeby tak jeszcze wszystkiego czosnkiem nie doprawiał.
Pomost niedaleko bramy zachodniej. To powinno wystarczyć.
Dobra, udajemy się na pomost. Do kucharza. Musimy go przekonać, żeby dosypał czegoś żołnierzom do tej zupy rybnej. Kaj ten rybok jest.
Trzymaj się ode mnie z dala.
No dobra, uspokój się, chłopcze. Ty, ale tutaj nikogo nie ma. Za dnia, aha, dobra, to robimy medytację szybką, widzowie. Szybciutka medytacja i gadamy z kucharzem. O, jest i on, kucharz. Musimy go przekonać.
To musi być ten kucharz.
No, nawet wygląda jak kucharz. No ta. Co, zarzucasz wędką bez tej linki, żyłki, czy jak to się nazywa?
Jak tam? Biorą?
A jakże? Biorą. Co mają nie brać?
A ty?
Co?
Mam tu taki specyfik. Zapłacę, żebyś dolał go chłopcom z garnizonu do zupy. Jak dam ci znak, to nic groźnego. Pomyślą potem najwyżej, że ryby były drugiej świeżości.
O, to cię będzie kosztować, kolego. Słono.
Nie będę za nic płacił. Akcji. Lecimy.
Dużo sobie zaśpiewałeś. Za dużo. Może jednak pomożesz mi bezinteresownie, hmm? Tak, z dobroci serca.
Pomogę.
No i pięknie.
Tak z dobroci.
Czekaj na sygnał. I nikomu ani mrumru. Rozumiemy się?
Tak jest. Bywaj, kucharz. Dobra. To w następnym odcinku, widzowie, będzie napad na dom tego Borsodiego, czy jak mu tam, na skarbiec jego i w ogóle. Sezamie, otwórz się. Więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia, do następnego odcinka. Na razie, papatki, hej jo!